Wszyscy? Wszyscy.
Wszyscy. Witam na pomeczowej konferencji. Dziś Pelikan zremisował z Garbarnią 1-1. Poprosimy teraz o komentarz trenerów obu drużyn. Najpierw niech będzie to szkoleniowiec gości, pan Krzysztof Szopa. Prosimy bardzo.
No cóż, tak jak już tu wcześniej, we wcześniejszych meczach, po wcześniejszych meczach mówiłem, że remisy nie dają nam zdobyczy punktowych. Chcieliśmy zagrać o pełną pulę, ale od początku chciałbym powiedzieć, że zagraliśmy naprawdę dobry mecz. Jeden z lepszych, jak nie najlepszych w tej rundzie. Mimo tego, że graliśmy od 30 minuty w 10 zawodników, zawodnicy naprawdę zniwelowali tą przewagę jednego zawodnika. Każdy z nich dołożył po te 10% i właściwie według mojej opinii nie było widać, że graliśmy jednego mniej. Drużyna gospodarzy nie stwarzała sobie klarownych sytuacji do strzelenia bramki, natomiast my po wyrównującej bramce i jak to potocznie się mówi, zagraniu w ostatnich 15 minutach wa-bank mogliśmy nawet wyciągnąć zwycięstwo, bo mieliśmy ku temu doskonałą sytuację, gdzie nie za bardzo przytomnie zachował się Górecki w tej sytuacji, którą miał, że piłka spadała mu właściwie na głowę i powinniśmy zdobyć bramkę, niestety się nie udało. Generalnie mówię, z gry zespołu jestem bardzo zadowolony, natomiast wynik 1-1 w tym układzie, który jest, że opuszcza 10 zespołów ligę, nic nikomu nie daje.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Teraz poprosimy trenera gospodarzy, pana Macieja Kędziorka.
No cóż, wydawałoby się, że wszystko ładnie, pięknie, niedziela, godzina 12. Przerwa meczu, prowadzimy 1-0, przeciwnik gra w 10. Nic tylko wyjść na drugą połowę i zagrać mądrze, dobić przeciwnika, zdobyć 3 punkty i wreszcie wydostać się z tej strefy spadkowej. No niestety po raz kolejny ten sam problem. Nie potrafimy kontrolować meczu, nie potrafimy utrzymać się przy piłce w odpowiednim momencie, nie potrafimy zagrać mądrze, brakuje tego cwaniactwa, brakuje tego doświadczenia. Druga połowa praktycznie nie stworzyliśmy żadnych sytuacji, nie potrafiliśmy się utrzymać przy piłce, zagraliśmy bardzo, bardzo słabo, bardzo, bardzo przeciętnie. Znowu mamy problem z połówką, jedna połówka jest zagrana w miarę przyzwoicie, druga połówka jest zagrana tak jak jest zagrana. Na pewno dzisiaj brakowało Adamczyka, bo stałe fragmenty, które są zawsze naszą silną, silną bronią, to co dzisiaj wyprawialiśmy, no to był problem, żeby piłka minęła pierwszy słupek. Tak jak trener powiedział, remis nikomu nic nie daje, no ale graliśmy w 11 i uważam, że powinniśmy ten mecz zdecydowanie wygrać. Nawet w kiepskim stylu, ale wygrać, bo w tej chwili styl jest mało istotny, ważne są punkty. No niestety zawaliliśmy sprawę. Sytuacja robi się coraz trudniejsza, aczkolwiek uważam, że jeszcze nie jest taka zła, jeszcze jest to wszystko do wyciągnięcia. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Teraz jest czas na zadawanie pytań.
Ja szybkie tylko do trenera gości. Czy trener wini tam swojego zawodnika za czerwoną kartkę? Bo wejście chyba tam nikomu.
Znaczy, z mojej perspektywy wydaje mi się, że ten faul nie był na czerwoną kartkę. Zresztą zawodnik Pelikana dość szybciutko i żwawo się potem podniósł, więc nie ma co tutaj roztrząsać. Jest czerwona kartka, gramy w osłabieniu, musimy się dostosować do tych warunków, które były na placu. Zawodnicy pozostali, bardzo fajnie zareagowali i dlatego między innymi daliśmy sobie szansę na to, żeby mimo grając w 10 doprowadzić do remisu i nawet mieć tą ostatnią sytuację bramkową.
To jeszcze do trenera Pelikana. Czy w ogóle spodziewaliście się, że Garbarnia tak ruszy w drugiej połowie? Bo praktycznie no, chcieli nam wyszarpać te punkty.
Garbarnia dzisiaj grała o życie, tak? Porażka w dzisiejszym meczu na pewno by bardzo mocno skomplikowała sytuację i to nie trzeba być jakimś wielkim strategiem, żeby wiedzieć, że na pewno będą chcieli wziąć grę na siebie. Poza tym ta słynna krakowska piłka, to też dzisiaj było widać te krótkie podania, więc to nie było nic zaskakującego, że tak grali jak grali. To my zawaliliśmy sprawę i tyle.
Ja bym się chciał zapytać pana Kędziorka, jakie były założenia na drugą połowę, jeżeli może pan powiedzieć, bo Pelikan wyszedł bardzo cofnięty, oddał inicjatywę praktycznie drużynie, która grała w jednego mniej.
No właśnie założenia były takie, żebyśmy się nie dali cofnąć, nie dali się zepchnąć, żebyśmy się utrzymywali przy piłce, żebyśmy tą piłką grali. Mieliśmy grać szeroko, mieliśmy długo się przy tej piłce utrzymywać, gdzieś tam niepotrzebnie nie wydłużać, nie pałować, nie grać długich piłek, grać krótko, zmusić rywala do biegania i gdzieś tam go przy okazji dobić.
Wyszło to.
Założenia były takie.
Jeszcze chciałem się zapytać o to, że czy jak pan uważa, czy Pelikan może realnie myśleć jak gdyby o utrzymaniu, bo ta strata jest niewielka, ale patrząc na terminarz mamy w Łowiczu bardzo ciężkie mecze, bo przyjadą tutaj Suwałki, przyjedzie Siarka, przyjedzie Pogoń, czyli drużyny ze ścisłej ligowej czołówki, wyjazdy też na trudne tereny, jak chociażby do Lublina czy Puław.
<laughs> Proszę mi wierzyć, że staniemy na rękach albo na uszach, nie wiem, na czymkolwiek, na głowie, żeby się utrzymać. Na pewno nie mamy innego wyjścia. No, trudno, nie potrafimy zdobyć punktów z zespołami, które są na naszym poziomie w tabeli, to musimy zdobywać punkty z zespołami, które są wyżej. Wczorajszy mecz Legionovii z Siedlcami pokazał, że liga jest wyrównana i że wszystko jest możliwe. Dojdzie Adamczyk, wróci Solecki, wróci Toman. Trzy filary tego zespołu. Myślę, że trzeba być optymistą.
Jeszcze właśnie chciałem się zapytać o tę absencję, bo jak rozmawialiśmy tam tydzień czy 2 tygodnie temu, to Solecki mógł być gotowy na Garbarnię. Czy może pan powiedzieć, kiedy piłkarze kontuzjowani wrócą do gry?
Myślę, że Solecki powinien już w tym tygodniu być w pełnym treningu. Bończak, podobnie Bończak. Adamczyk, nie wiadomo na dzień dzisiejszy jeszcze do końca. Mam nadzieję, że też wróci na motor. Ekwueme też znak zapytania na razie.
Dobrze. Jeżeli nie ma więcej pytań...
Ja jeszcze powiem jedno, bo teraz mi się przypomniało. Wszedł Golański, wiem, że było słabe pole manewru dzisiaj, bo ławka też ilościowo wyglądała średnio. Czemu jakoś, nie wiem, Damian Nowak czym zasłużył na 90-minutowy występ?
Wie pan co, no łatwo jest zawodnika. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że Damian nie pokazał i dzisiaj.
Czy mówię obiektywnie oczywiście, bo każdy widział nic, tak już nie wychodziło, chyba to już mówię, tak jakoś był sam załamany sobą.
Jasna sprawa. Powiem tak, no czy wygrywamy jako zespół, czy też przegrywamy jako zespół, wolałbym, uniknę tego, żeby tutaj oceniać kogoś indywidualnie, od tego jest szatnia, od tego mamy trening, żebyśmy sobie zrobili analizę. Powstrzymam się z odpowiedzią, powiem tylko tyle, że Damian to jest dobry zawodnik i cały czas wierzymy w to, że jeszcze pokaże to, co prezentuje na treningach.
Okej.
I jeszcze też mi się nasunęło jedno pytanie, bo wiem, że był już gotowy Kowalczyk do wejścia. Czemu ta zmiana w końcu nie doszła do skutku?
Tak, był taki, mieliśmy 6 na 3 obrońców i miał wejść Kowalczyk, ale Wyszogrodzki wykazywał duże chęci do grania i nastąpiła zmiana koncepcji.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Skoro nie ma, to kończymy. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję.